Trener Tomasz Dylak po Mistrzostwach Świata. Wylądowaliście już w Warszawie, wylądowaliście z wielkim zadowoleniem po tym turnieju, w którym zdobywamy dwa medale, brązowy i srebrny.
Tak, duże zadowolenie, chociaż wiadomo, że jest niedosyt. Ja jestem trenerem ambitnym i zawsze stawiam sobie duże cele. Chociaż w ciemno te dwa medale bym brał, patrząc już na turnieju, jak się rozwijał, jak walczyły nasze dziewczyny, w jakiej były formie, no to jest niedosyt, bo mieliśmy szansę na więcej medali.
Ty już widzisz, że ta wasza praca przynosi efekty i to wasze takie w cudzysłowie pranie mózgu tym dziewczynom, wmawianie im, że one są najlepsze, to też przynosi efekty?
Tak, dziewczyny jakby ich wartość wzrasta, ich wiara wzrasta i widzimy to i wiem, że to przyniesie na pewno efekty, już zaczyna przynosić efekty. Brakuje jeszcze trochę tej wiary, ale jestem pewny, że ona będzie wzrastać i że te sukcesy przyjdą.
Jaki jest przepis na ten sukces? Bo wy pracujecie przecież bardzo krótko, w zasadzie od stycznia zacząłeś pracę z kadrą seniorek i w tak krótkim odstępie czasowym najpierw były wspaniałe młodzieżowe Mistrzostwa Europy, no i teraz są Mistrzostwa Świata.
Nie są przetrenowane, robimy im przerwę, tak naprawdę ta końcówka przygotowania jest bardzo luźna. Często było tak, że chciało się za dużo, robiło się za dużo. Teraz te starsze dziewczyny aż są nieprzyzwyczajone do tego i aż były trochę zdenerwowane, jak przez ostatnie 2 tygodnie prawie nic nie robiły i te treningi były bardzo krótkie. Jak 2-3 dni przed startem robiliśmy 15-minutowy trening, to one były bardzo zdziwione i nie do końca pewne. Dopiero po wejściu do ringu same mówiły, że jeszcze w takiej formie nie były i się czuły bardzo dobrze, a bały się, że zabraknie im wytrzymałości, no bo nie robiliśmy w ostatnich treningach, właśnie w ostatnim etapie tej wytrzymałości dużo. Więc to jest jeden na pewno z czynników, a ten czynnik chyba najważniejszy to ta strona mentalna, czyli to, że one widzą, że my wierzymy, one widzą naszą charyzmę i to jakby się przenosi na całą drużynę. Tworzymy bardzo mocny team, wszyscy sobie wzajemnie pomagamy, trenerzy jeden za drugim stoi i to widać chyba.
Pamiętam, jak w Cetniewie rozmawialiśmy właśnie o tych 10 latach oczekiwań na medal Mistrzostw Świata. Razem stwierdziliśmy, że to jest zbyt długo, no i ta seria na szczęście została przerwana. My się teraz bardzo cieszymy, ale tak naprawdę nie ma za dużo czasu na radość, bo w przyszłym roku zacznie się już wielka olimpijska gra.
Tak, nawet teraz jak byłem na Mistrzostwach Świata, to wszystkie walki śledziłem pod kątem tego, w jakiej kategorii jesteśmy w stanie rywalizować, czy jakaś dziewczyna będzie musiała zejść niżej, czy wejść wyżej kategorią. Zestawiałem sobie w tych pojedynkach właśnie jakby te walki wyglądały, jakim stylem by trzeba walczyć. Patrząc już właśnie na przyszłość, w tym roku jeszcze nas czekają Mistrzostwa Europy w październiku w Czarnogórze, więc na pewno tam jeszcze zrobimy formę i będziemy chcieli przywieźć medale. No ale już myślę bardziej od następnym roku o tym, że turnieje będą rankingowe pod kwalifikacje olimpijskie. No i będą też Igrzyska Europejskie, tam będą Mistrzostwa Świata, też Mistrzostwa Europy, więc będzie bardzo ciężki rok.
No, ta wizja chyba napędza, prawda? Bo zdajecie sobie sprawę z tego, że igrzyska w Paryżu będą historyczne dla kobiet, 6 kategorii wagowych. No jest po prostu się o co bić, a z drugiej strony każda z tych dziewczyn wie, że nie może się zatrzymać, bo jest też konkurencja w kadrze biało-czerwonej. To myślę są takie bardzo istotne elementy.
Tak, konkurencja będzie bardzo duża w niektórych wagach, będzie ciężko wyłonić zawodniczkę, która będzie reprezentować Polskę w tych kwalifikacjach olimpijskich, w turniejach kwalifikacyjnych, więc to na pewno. A ta Mistrzostwa Świata na pewno natchnęły i mnie, i wszystkie dziewczyny, bo ta impreza była świetnie zorganizowana, finały były przepiękne. No i te walki też już są na innym poziomie niż kiedyś, fajnie się ogląda. Jak się patrzy na te najlepsze zawodniczki na świecie, na ten żywiołowy doping, no to aż chce się tego samego, chce się tych sukcesów. I ja sam wczoraj, jak byłem na finałach, to 3 razy łezka mi się zakręciła, jak widziałem, jak Turczynki wygrywają, jak cała widownia skandowała ich nazwiska, jak przy hymnie one same płakały, jak trenerzy płakali, więc ja już sobie wizualizowałem, co będzie kiedyś.
Dziękujemy za ten turniej, dziękujemy za te wielkie emocje, no i czekamy na więcej. Wielkie słowa uznania dla całej waszej ekipy.
A my dziękujemy za kibicowanie.